Tak. Twój tata powiedział, że kiedyś byłeś powodem do dumy dla niego, a teraz jesteś powodem do wstydu.
Tak. I jeszcze musiał, i jeszcze napisał na koniec Sandra. Wszystko z małych literek pisał, ale napisał Sandra z małej literki, Andra dużej, czyli dał typowo, że jej nie szanuje.
I to jest dorosły facet.
I to jest dorosły facet, nie? Więc ja, słuchaj, nie gadamy o moim ojcu, ja tylko chcę przedstawić to, ja nie wyciągam brudów, lepiej nie, więc ja chcę po prostu powiedzieć to, co chciałem przekazać mniej więcej.
Lepiej nie. Lepiej nie.
Chciałem zabrać głos w sprawie wypowiedzi mojego ojca. Nigdy się nie wypowiadałem, ale kiedy widzę coś takiego, że inne wartości chciał przekazać mi i się mnie wstydzi, to mi ręce opadają, naprawdę. Tato, mówię ci to publicznie. To miała być wysłana wiadomość do niego. Tato, mówię, mówię to publicznie do ciebie. Obydwoje doskonale wiemy, czemu nie zarabia, czemu nie... Kurwa mać. Jeszcze raz. Tato, mówię to publicznie do ciebie. Obydwoje doskonale wiemy, czemu nie zabraniasz głosu, czemu nie zabierasz głosu w tej sprawie i obydwoje dobrze wiemy, że to nie przez to, że jestem twoim synem, ale to już zostawię dla siebie, bo nie jestem tak zdesperowany, by mówić źle o bliskich, ale powiem tylko, o, powiem tylko to. Jeśli ktoś nie został nauczony dobrych wzorców w dzieciństwie, to nie obwiniajmy go, że tych wzorców nie zna i to tyle.
Ja
Więc ja wolał, czekaj, więc ja wolałbym ten temat ominąć. Ja dobrych wzorców nie miałem nigdy, tak uważam. Nie chcę tego wywlekać na światło dzienne, bo jest mi za to wstyd. Więc nie oczekujcie mnie, czemu też taki czasem niedobry jestem dla innych.